Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, będę szczera już na wstępie. Mam taki zjazd motywacyjny, jeśli chodzi o nagrywanie, że po prostu naprawdę dawno tego nie miałam. I choć zaczęłam nagrywać teraz, dziś, to ja nie wiem, czy ja ten film dzisiaj puszczę, bo raz nawet nie wiem, co do Was gadać, o czym do Was gadać. Dwa, mam jeden z tych dni, kiedy to nic się nie stało, a jestem wkurzona od rana. Wszystko mnie wkurza. Przebierałam się 4 razy. Twierdzę, że mój makijaż to jest jedna wielka dupa. Do tego jeszcze nie wiem, jakim sposobem kupiłam, słuchajcie, biały liner. Widzicie to? I nie wiem, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, bo sama nie umiem dzisiaj zdecydować. Ubrałam sobie swetr, którym myślałam, że będzie mi ciepło, bo coś mi jest zimno od rana. On jeszcze tutaj koło mnie leży, więc Wam pokażę. To jest ten golf granatowy, który jest dość szeroki i on mi nie przeszkadza, ale dziś mi przeszkadza. Podobają się jedynie jego piękne guziki. Tak sobie myślę, że jak on się kiedyś zmechaci, zepsuje, zniszczy, albo będzie po prostu już dla mnie nie taki, jak być powinien i nadejdzie taki dzień jak dziś, mam nadzieję, że dziś tego nie zrobię, to wszystkie te guziki odetnę, a sweter po prostu wyrzucę. Ale ja się bardzo lubię w kolorze granatowym, lubię się też w różowym. W tej chwili mam zwykłą bluzę Guessa, bo po prostu jest mi w niej wygodnie. Nie wiem, czy za chwilę nie uduszę mojego męża, który chodzi krok w krok za mną i robi wszystko, żeby było tylko dobrze, a ja po prostu dzisiaj to normalnie mówię Wam. Bez kija nie podchodź. Także jak się ten film dziś ukaże, nie wiem jakim cudem, to jestem z siebie dumna. Robię sobie drugą kawę, bo przywiozłam już Emilę ze szkoły i w skrzynce jest nowy i ostatnia już gazetka Veranda Country i przedłużę sobie tę prenumeratę, bo co se będę, jak se lubię. O, jak pięknie! Takie ładne kolorki liliowe, matki ulubione, ale tak zasiąść na takiej kanapie i móc nie robić nic. A tak wiosennie, słuchajcie, mi się już też chce wiosny. Jakby nie było, to ja już też bym chciała taką wiosnę. Ale ładnie tu. I robię sobie właśnie tą kawę. Już mi tu kapie. Muszę zrobić tą kawę i sobie oglądnę. Wiecie co? Przedłużę sobie. To jest naprawdę drogi interes, ale przez to, że ja mam prenumeratę, płacę ciut taniej. Słuchajcie, jedna taka gazeta kosztuje, uwaga, uwaga, będzie szok, 21,99. Ale w prenumeracie coś jest taniej, chyba 15-16 zł. Jak się dowiem, to Wam napiszę oczywiście. Jeju, jak pięknie. Wybierz ulubioną okładkę, wydanie specjalne. Jeju. A właśnie, co jest? To są figi chyba, nie?
Jak nie, to mnie poprawcie, ale figa. Nigdy nie jadłam. Jadłyście? Dobre to? O, figa, piszę figa. No. Interesujące. Ciekawe, czy moje kiwi w tym roku będzie miało owoce. Czy ja coś źle zrobiłam, że nie ma owoców? W ogóle z tą kreską, to żebym tak dzisiaj poleciała z tą białą kreską. Emila w sklepie mi mówi, o mamo, masz białą kreskę. Ja mówię, aż tak to widać? Tak, widać. A co to takie? Jarmuż. A mi się zawsze zdawało, że jest zielony. On ma taki kolor? Pewnie ma taki. A może są inne odmiany i nie jestem takim tumokiem. Między ziemią a niebem. Jakie tu są ładne fotele. Powzdycham se. Ale mi się już chce zmian. I słuchajcie, będziecie się śmiać. Emila mówi, mamo, przecież zawsze chciałaś zacząć wyszywać. I w Biedronce takie coś kupiłyśmy. Słuchajcie, motylki. Był jeszcze jakiś tam, nie wiem, coś tam, jakiś inny wzór, ale tamten mi się nie podobał. Więc sprawdzimy takie motylki. Czego nie? Pewnie będzie lipa, nie? Widzicie mnie przy wyszywaniu? Nie wiem. Wyszyję dwa i już mnie nie ma. Wyszyję dwa i już mnie nie ma. A teraz robię kawę. Ale mi już lepiej. Światło słabe, ale zupełnie nie wiem, gdzie jest mój statyw. Słuchajcie, więc nagrywam Wam z ręki. Na sobie mam fartuszek, bo tam smażą mi się sznycelki i gotują ziemniaki. Mam zupę pomidorową, krem i do tego co? Mam ogóreczki od mojej sąsiadki kiszone do tych sznycelków, więc będzie git. Ale nie robię całości, bo tutaj jeszcze mam mięcho. Tak, tak, właśnie w tym, patrzcie, w takim banioku mieszałam mięso mielone. Wypiłam tą drugą kawę i chyba zrobię sobie herbatę z pokrzywy. Mam tutaj mój notes też, proszę Państwa. Przyniosłam mężowi tu ten obrazek, który dostałam od mojej koleżanki. O, ten. Bo miałam nadzieję, że znajdzie czas na to, żeby zrobić mu ramkę, bo ja nie mogłam, gdzieś nie mogę trafić na tą ramkę takich wymiarów. I przyniosłam sobie ziemię. Dobra, mąż mi przyniósł. Przyniósł mi ziemię mąż z namiotu, bo tam przechowujemy całe zgrzewki. On kupił je w jakimś sklepie jak 100 lat temu, no ale dobra. Jest ona spoko i będę chciała przeglądnąć moje kwiaty, co tam się dzieje i chcę posadzić właśnie je w tych doniczkach, bo na razie tylko są tak wetknięte i zobaczymy, jak one będą tam wyglądały. W ogóle to może im światło włączę, bo mam te lampy, a skoro mówię, że jest ciemno, to uwierzcie mi, że jest ciemno, ale i tak jest dzień dłuższy już. O, proszę bardzo. Z czego się bardzo, bardzo cieszę. Słuchajcie, a za chwilę Będziemy mogły wysiewać już pierwsze warzywka, bo wiem, że pietruszkę można wysiać dużo wcześniej. I ja w tym roku tak właśnie będę chciała poeksperymentować i wysiać ją wcześniej. Właśnie tą naciową kupię, tylko posadzę tylko naciową i może w tym roku mi to wypali. Ja teraz się rozłączam, bo chyba muszę przewrócić moje szmycelki. Dajcie mi znać, co miałyście dzisiaj na obiad. Bunt na pokładzie. Emila, sprawdzamy zeszyty, co mamy na zadanie, w zasadzie co ona ma, no ale musimy to zrobić. I jeszcze tutaj mamy przesłać zadania do koleżanki, która nie była w szkole, ale ja Wam pokażę. Wczoraj byłam w Pepco po jedną rzecz, ja jej Wam nie pokażę, ze względów takich, że nie chcę, ale pokażę Wam, co kupiłam. Z czerwoną metką znowu. Ja sobie to otworzyłam, bo słuchajcie, to się tak strasznie źle otwiera, że myślałam, że sobie paznokcie połamię. To jest świeca. Tak szczerze, to mi się nie podoba jej zapach. No, ale bym musiała jakąś wypalić, dobra, nieważne. I chodzi mi o ten pojemniczek, że mi potem zostanie, chociażby zrobić z tego cukiernicę. Jak już wypalę, wymyję, wyszoruję, to można mieć po prostu jakiś fajny...
Najlepiej wrzucić kostki lodu. To wtedy to wypadnie.
No. Ale tutaj fajnie by było przechowywać goździki i te goździki by właśnie... Jezu, nie wiem, no, miażdży to. W każdym bądź razie o co chodzi? Ona była przedtem w cenie 25 zł, a ja ją kupiłam za dyszkę. Tak więc można. Tylko trzeba oglądać, patrzeć. No serio, 25 zł tutaj, a ja dałam 10 zł. I całkiem spora, bardzo ładna będzie z niej dekoracja. Dajcie znać, co Wy upolowałyście na przecenach, bo jestem tego bardzo ciekawa i jeśli możecie, to wysyłajcie mi na priv zdjęcia, bo ja zawsze lubię pooglądać, mieć trochę z Wami takiego kontaktu, co Wam się udało upolować. A teraz zabieramy się za lekcję.
Nie jestem mamą, ale jestem.
Emila robi sobie tutaj zadania z angielskiego, jakiegoś tam, tylko malujesz, dobra.
Zadania tylko maluję. Nawet zrobiłam.
Ale z angielskiego coś tam. Wiecie co, byłam po Filipa, bo pada i podjechałam sobie po Filipa, zresztą ja mu to zaproponowałam. I wzięłam,
To.
myślałam sobie, że tak, no to maluję. Maluj. I pomyślałam, że zajadę do Pepco i to była taka nieprzemyślana decyzja. Myślałam, że ten obrazek wyszywany, piękny, cudny, fantastyczny, zmieści mi się w tą ramę największą z Pepco, jaka tam była. Ale dobrze sobie pomówiłam, bo będę mogła to zwrócić. I wzięłam 30 na 40 i słuchajcie, lipa, obrazek jest dużo większy. No, ale ja wymówiłam sobie od razu, bo mówię, że nie mam, a chciałam na niego, więc <laughs> smuteczek, bo już bym miała włożone, no ale dobra, mąż stanie na moim mężu i będzie musiał to zrobić i tyle, amen, pocierzu z jakichś starych tam Deszczułeczek, ale tu mam pakę i ją otworzę. U nas pada deszcz, jakbyście chciały wiedzieć. Śniegu już nie ma.
Coś lata.
Zrobiła się glaba ciepła, teraz no lata, lata, samolot. Dużo tych samolotów ostatnio lata. Takich głośnych.
O.
Nie brzmi to zbyt przyjaźnie. Byłam też w sklepie po drożdże. Bo Emila moja, obiecałam jej
Tak! Obiecałaś mi moje warkoczyki.
paluchy drożdżowe. Takie szybkie paluchy drożdżowe z Thermomixa. Ja już je robiłam dla niej. I ona sobie przypomniała o nich. I wiecie co? I zawsze jej mówiłam, no jutro, jutro, jutro i to jutro.
No właśnie. Jutro, jutro, a jutro nie nadeszło.
I to na jutro nadeszło dziś i za chwilę Ci je upiekę. A w Biedronce wzięłam na promocji jabłka, dużo jabłek, całą reklamówkę. Nie wiem, ile tam jest. W każdym bądź razie...
To w ogóle ładnie te paczuszki.
Ale duże to motyle. Ładnie pani zapakowała. O, i dołożyła zajączki. Mi się już wiosny chce, ja Wam mówiłam. I tak sobie patrzyłam na Vinted i mam bardzo ładne, duże motylki. Za grosze. Z porcelany. Myślałam, że mniejsze jest. Także spoko cena była. I ładnie zapakowała znowu wytłaczanki jajek, słuchajcie. Folia bąbelkowa i dojechało w całości. Ładne, nie? Duże. Ciężki i zimny.
Piękny.
A drugi jest w wersji mniejszej. O.
Widać, że jak robiła, to już się coś tu...
Tak, ona mówiła, że tu jest rysa, ale tej rysy Emilka nie będzie widać, bo to z tej strony będzie stało piękne.
No.
O, ja kocham motylki. I myślę o tym, żeby zrobić to na półce w kuchni, właśnie trochę takiej wiosny dodać. I będzie pięknie. I dołożyłam mi tu króliczki. Ja mam małe króliki, kropeczki.
No matko. O!
Albo czarne, albo w kropeczki.
Takim
Ale no, ogon mają z tej strony, więc powinny być kropeczki.
pięknie. Tak.
One też będą fajnie wyglądały mi do tego, tak jak czarne, jak ty, twój, do twojego koszyczka wielkanocnego ci przypnę.
Czarny. Do mnie. Do mnie! Tak. Czarny.
Czarne jak ty. Może być?
Pupki.
Kubki. Tak.
Ej, a
Fajnie, że ktoś chce coś od siebie dorzucić. I jeszcze mam gdzieś, za chwilę Wam pokażę, przyszedł mi kalendarz, który ja już miałam. A pokażę Wam stary i ten nowy. Wczoraj sobie porozmawiałam z jedną z Was, w ogóle te paluchy wylądowały już w zimnym piekarniku i się pieką, jeszcze 15 minut mam, więc mogę do Was pogadać. Rozmawiałam właśnie z jedną z Was i że ona jest tutaj z okolic, to pożyczyłam jej te moje karty do budżetowania. Słuchajcie, ja nie jestem tu żadnym jakimś promotorem tej zabawy, bo dla mnie to jest po prostu zabawa z tym oszczędzaniem. Ale ja bym Was namawiała, żebyście sobie spróbowały. Wcale nie musicie mieć tych kart. Słuchajcie, ja Was zachęcam do tego, żebyście sobie zrobiły karty. I na przykład, ja Wam tu pokażę.
No właśnie.
No właśnie, macie naklejki w Action. To są groszowe sprawy, bo chyba dwie takie plansze kosztują 5 zł. I naklejacie sobie na stronie naklejki. Każdej naklejce albo całej stronie, na przykład piszecie, że 5 zł i każda naklejka to jest to wrzucone do woreczka. Nie musicie mieć znowu kieszonek. Do woreczka, do pudełeczka, do pojemnika, nie wiem, po lodach, po czymkolwiek. Wrzucacie daną kwotę i na przykład robicie sobie krzyżyk przy tej naklejce, czyli te 5 zł przy tej naklejce już jest. Dziewczyny, naprawdę nie musicie inwestować pieniędzy w to, żeby oszczędzać. Jest naprawdę 1000 pomysłów.
Albo nawet na drukarce sobie wydrukować.
Tak jest, albo namalować, no nie?
Bo na przykład mama wydrukowała na drukarce, a jej tylko to poprawiłam w drukarce.
Albo wycinałyśmy z twojej książki, którą zużyłaś, prawda?
No właśnie.
Jakieś tam te. Także to nie jest tak, że musicie coś tam mieć, tylko po prostu w ten sposób się, że tak powiem, bawię i zaczynajcie od małych kwot. To wtedy będziecie miały szybciej tą radochę, że jest, no nie?
Ej, patrz, mamuś w ogóle weźmiesz to i nakleisz na to i będziesz miała buzi.
No tak. I właśnie ja jej pożyczyłam, wymazałam specjalnie to, co już miałam zaznaczone. Pożyczyłam, bo ona sobie chciała skserować. Mało tego, ja mówię, dobra, tak już skserujesz, no to pożyczę Ci też laminator. Pożyczyłam jej laminator, dałam jej folię, żeby ona sobie mogła to pięknie, ładnie zafoliować. Mam nadzieję, że uda się jej to wszystko zrobić. Mówiłam, że to nie będzie na początku łatwe, że musi spróbować laminować raz, drugi raz wyjdzie lepiej, raz wyjdzie gorzej, żeby się nie zniechęcała. Właśnie, ale fajne jest to, że chce zacząć. Mało tego, mówi, że mnie ogląda i dużo rzeczy ją motywuje do tego, żeby spróbować choć co, zrobić co.
Albo patrz, jeszcze lepsze, jeszcze lepiej.
Tak.
Wziąć to i do tego.
No pięknie. I co? Kupiła też kalendarz. Ja wiem, że sporo z Was zaczęło też przygodę z kalendarzem. Słuchajcie, ten kalendarz, on jest takim moim kalendarzem, gdzie zapisuję raczej daty, gdzie muszę iść, co muszę zrobić. A już na przykład stwierdziłam, że bo tutaj są małe te, poczekajcie, otworzymy tu może, wąskie te linie i mi jest źle w tym, wiecie, że ja mam problem z oczami i nawet w okularach jest mi źle trafić w te linie i tam sobie wolę takie sprawy zapisywać, ale że bardzo lubię, mówiłam Wam, robić z takich kalendarzy.
Ja jak piszę w jakimś notesie, to nie patrzę na linię, piszę.
Serio? Aha. <laughs> Moje kochane. Ale to tak na brudno, nie w zeszytach, bo w zeszytach widzę, że ładnie piszesz.
No zawsze tak.
Mogło być jeszcze ładniej.
Nie.
Dobra, wracając do kalendarza. Słuchajcie, teraz zdecydowałam się na to, że wrócę do kalendarza, który miałam. To jest Rok Dobrych Myśli z Beatą Pawlikowską. I tu jest 2022 rok, takiej grubości. Słonia ma. I teraz, Myszko, no, dasz mi pogadać?
Mamo już? Ale ja chcę coś powiedzieć.
No mów.
Ja mam coś takiego tylko z rysunkami do pomalowania.
Tak. Tak jest, masz.
Tak, z nią, tak.
Kupowałam Ci Beatę Pawlikowską, brawo. Pamiętasz? Beata Pawlikowska, Rok Dobrych Myśli. Ona tutaj zawsze promuje książkę. I tutaj promowała książkę Kody Podświadomości. A tutaj Wiosna, Nowe Nadzieje, słuchajcie. I zawsze, widzicie, o, tu są takie kody, gdzie możecie sczytać i właśnie wchodzicie na stronę książki jej. Odnośnie tego, co ona tutaj napisała. Tu są znowu takie mądrości przeróżne. No nie wiem, poczekajcie, który jest dzisiaj? 8. Dzień bez osądzania. Jest to dzień bez osądzania, dziewczyny. Osądzić człowieka po jego najsłabszym ogniwie lub czynie jest jak ocenianie potęgi oceanu na podstawie jednej fali. Elvis Presley, amerykański piosenkarz, aktor znany jako król rock'n'rolla. No. I pewnie tutaj na tej stronie akurat na dzisiejszy dzień nie ma, ale tutaj na wczorajszy można sobie wrócić. Są też zaznaczone imieniny i słuchajcie, o co chodzi? Ja z takich kalendarzy tworzę sobie, coraz ciemniej się robi, tworzę sobie pamiętnik. I akurat ten rok to był ten rok taki feralny, ale mam to wszystko tutaj zapisane i no i wracam sobie do tego, słuchajcie, czytam sobie i to jest taki pamiętnik. Wiele rzeczy nam ulatuje, a tymczasem jak zapisujecie te małe, to nie muszą być wielkie wydarzenia, małe dni, co było fajnego, co się wydarzyło, co zobaczyłaś, co usłyszałaś, czasem przepis w to wsadzę, czasem jakieś powiedzonko, gdzie usłyszę, także potem otwieracie i sobie wspominacie, czytacie i okazuje się, a faktycznie, że jednak dużo pamiętamy, ale jak sobie to o tym przypomnimy, to po prostu no w ten sposób nam jest łatwiej. Przepraszam, Fidolfie, Ciebie tutaj nie widziałam, zabieramy się za przesadzanie kwiatków, bo już jest coraz ciemniej.
I never really know what's going on.
Nie miała baba roboty, to sobie ją znalazła. Słuchajcie, poprzesadzam sobie kwiatki, to mnie odpręża, uspokaja. No i samo to, że mam te doniczki. To nie będę czekać do wiosny, bo przecież by mnie rozniosło. A ja już sobie tak trochę pogrzebię w tej ziemi z całkiem sporą przyjemnością. No i te rozprostują swoje korzenie, bo coś widzę, że to nie domagają, nie domagają ewidentnie. Także bierzemy się za robotę. To jest ten moment, kiedy myślałam, że już wszystko skończyłam, przesadziłam, posprzątałam, ogarnęłam. Tymczasem myślę, kurczę, dobra, ja przesadziłam tego jednego asparagusa, który naprawdę wymagał już przesadzenia, bo miał tak zbite te korzenie, wiecie, one na dole to się robią tak gęste, że żeby ją podzielić, powiem Wam, że często z moją mamą właśnie jak żeśmy rozdzielały te asparagusy, bo to jest bardzo stary asparagus, który jest ze mną tylko dlatego, że moja mama była w moim pierwszym domu, kiedy odeszła nasza sąsiadka, taka staruszka, i tam właśnie został w oknie ten biedny asparagus, o który moja mama poprosiła, bo wiedziała, że tam nikt nie zamieszka i że on pójdzie na zmarnowanie. I wtedy właśnie byli państwo, którzy stwierdzili, że pewnie oczywiście oddadzą w dobre ręce, co byśmy miały pamiątkę, to jest raz, a dwa, żeby kwiatek przeżył. No i on, słuchajcie, jest z nami ze mną, bo mamy już nie ma, ze mną od lat, Jezu, ja nie wiem, ale 12 to na pewno, mogłabym powiedzieć, że ze 14. O, Fido wącha, bo ja przyniosłam w ogóle tą doniczkę, osłonkę, nie no, doniczkę, bo to jest z terakoty też, tylko z pola ją przyniosłam i ona pewnie pachnie jeszcze kotami. Pachnie kotami? Bo tam koty po prostu biegają. I stwierdziłam, że wsadzę właśnie do niej, bo może właśnie w takiej doniczce będzie jej lżej. Temu kwiatkowi, temu asparagusowi. Bo on ma właśnie piękne te bulwy, nawet jedną widać, więc powiem Wam, żeby podzielić ją na części, wtedy ten okaz, który dostałyśmy, musiałyśmy przeciąć go, uwaga, uwaga, siekierą. I potem znowu te kwiatki się rozrosły i znowu z mamą musiałyśmy siekierą, bo tego nożem nie szło przeciąć. On ma takie ogromne bulwy. O, tu widzicie jedną, muszę ją przykryć właśnie, nie wiem czemu ty tak wylazłaś jeszcze. O, jeszcze trochę widać. Dobra, muszę dosypać ziemi, ale spoko, ziemię mam obok. I co Wam powiem, że ona miała bardzo ciasno. I właśnie wtedy też cięłyśmy tą siekierą te kwiaty. No i został w końcu jeden, bo ja mój uśmiertelniłam, a ten zabrałam z domu mojej mamy. Tak na pamiątkę i cały czas walczę o niego i mam nadzieję, że przeżyje. Ale tutaj posadziłam tą zielistkę, która ma się też tak bidnie, ale wsadziłam do tych starych, nowych doniczek. Mówię starych, no bo one są stare. Wiecie, że ja odkupiłam je na Vinted. Jeśli nie oglądałyście ostatniego odcinka, to zapraszam, a w ogóle zapraszam do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco. I tutaj jest właśnie do drugiej doniczki tej przyszły razem. I wsadziłam tego biedulca mojego, a powiem Wam, że od jakiegoś czasu mam też no, ceropegię Woody. I to jest moje podejście numer 2. I tych małych listków nie było. Więc jest szansa, że matce się uda, bo podobno ona jest bardzo łatwa w uprawie, a ja nie wiem czemu nie byłam w stanie jej u siebie przytrzymać na dłużej. Także trzymajcie kciuki za ceropegię. Jeśli macie, o, napaprałam sobie. Jeśli macie w domu, to mówcie. A tutaj będziemy ratować tego asparagusa, o, którego kupiłam też dla mojej mamy, bo ja wiem, jak ona lubiała te asparagusy. No ale mamy nie ma już rok i on u mnie naprawdę urósł. Tylko słuchajcie, one mają takie ciernie. Ten jest zupełnie inny. Ten takich cierni nie wypuszcza. A tu z mamą pamiętam, jak moja mama pierwszy raz też wyrósł jej taki cierń. Ja to mówię, że cierń, bo zobaczcie, ich jest więcej. Z takimi naprawdę ostrymi, one to mają jak róże. To można się naprawdę tym bardzo, bardzo pokłuć, więc to jest u mnie, to było u mnie wysoko. One chorują w zimie, w jesieni, ale potem przez to, że mają te bulwy, to one odbijają. I mam nadzieję właśnie, że jak przesadzę tego, zaraz zerknę tam do środka, co się dzieje, że i on odbije. Także no, ja mam już niby skończone, ale dobra, jeszcze się zlituję. Jak już tak napaprałam, nabrudziłam, to jeszcze w tym pudełku po prostu przesadzę szybciutko. Dajcie znać, czy Wy też nie czekacie do wiosny, tylko jak trzeba, to po prostu przesadzacie kwiaty. No i wszystko jasne, zobaczcie na te korzenie, one przeszły. Bardzo niedobrze, Anka, bardzo niedobrze. A sadzony był na wiosnę do tego. Musiałam rozciąć doniczkę, żeby wydostać tego kwiatka i powiem Wam, że tu jest ta sama sytuacja. On jest tak zbity, te korzenie, aż twarde. Biedaku mój, zaraz rozluźnię to ile wlezie i posadzę go do nowej ziemi i myślę, że odbije, bo tutaj nic nie gnije. Zobaczcie, jakie piękne, jasne korzenie. A, to są te korzenie tych róży niby, nie? O, wow. Dobra, zabieram się, ratujemy dziada. Wiecie co? Ja za chwilę zdejmę te ozdoby i ja Wam chyba tego w końcu nie pokazałam. Że ja zrobiłam tego kijocha, którego odpatrzyłam tutaj od jednej z Was. Serdecznie Cię pozdrawiam i liczę na spotkanie w tym roku, kochana. Beata piękne rzeczy robi, słuchajcie, ma piękny dom i być może jak jej przegadam, to mi choć trochę wtedy, jak będę u niej, pozwoli nagrać, na co bardzo liczę, bo słuchajcie, wiem, jak wiele z Was lubi właśnie takie Ozdoby, które możecie zrobić też same, może nie do końca, ale czasem macie po prostu część ozdób w domu albo w lesie, patyka. Ona właśnie to zrobiła, u niej to zobaczyłam i się zainspirowałam. Tylko ja tutaj właśnie zamontowałam jeszcze te dzwoneczki, które kupiłam na Vinted za parę groszy i oczywiście wasze piękne, a raczej Bogusi, ozdoby, które zrobiła dla mnie na szydełku. Cuda i wianki, to po prostu są cuda i wianki. A te sopelki tutaj to są właśnie te światełka, tylko tutaj ja powiesiłam dwa komplety tych światełek, a jeden jest tak mniej więcej do połowy. I one właśnie są na baterię, świecą, także te sopelki po prostu są piękne. One tak w zbliżeniu tutaj, poczekajcie, o może tu, widzicie? Takie bąbelki mają w środku. I tak samo powiesiłam te sopelki tu, jak się wpatrzycie, to tutaj też są właśnie te sopelki, które pewnie powinny iść na choinkę, ale one są, powiem Wam, ciężkie. I tutaj na tej firance, na tym patyczku całym fajnie tak wyglądają. Wiem, że je być może mało widać, no ale ja to robiłam dla siebie, dla moich bliskich, więc my wiemy, że tutaj to jest i to tak ładnie wszystko wygląda, przynajmniej mi się podoba. Tutaj jeszcze taki srebrny ptaszek, być może go nie widzicie, także Wam pokażę z bliska. No i parapet, który jest wiecznie uwalony z tego względu, że tutaj mam po prostu zlew. I pryska, i chlapie, i ciapie, no ale tak z daleka to tego nie widzicie, nie? Widzicie być może tą szyszkę tu, która jest większa XL, bo mniejsza jest obok. O. No i oczywiście tutaj jest ten pojemnik, który kupiłam w Tedim na wyprzedaży już, bo jeszcze sobie go tak postawiłam, pocieszę się nim. Tutaj napis Joy, no i wszystko wszystkim wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. No i pokazuję, bo za chwilę to zdejmę, no i oczywiście z racji takiej, że ja nagrywam 3 razy w tygodniu, to być może po prostu o tym zapomniałam, ale myślę, że gdzieś tam na przybitkach jak stoję, to ktoś tam czujnym okiem zauważył. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Tak sobie myślę, mam piekarnik nagrzany, mam te jabłka biedronkowe, nie wiem, czy się nadają, ale zrobię jeszcze dzisiaj no te moje jabłeczniki, mini jabłeczniki, bo jutro rano będzie fajnie wbić zęby po prostu przy kawce takim, do takiego jabłecznika. A myślę, że jeszcze dzisiaj wieczorem po prostu z mlekiem, takie ciepłe, z dużą ilością cynamonu będą po prostu. Także jedziemy jeszcze dziś, ale z Wami się już żegnam. Zrobię w międzyczasie ten film dla Was. Piszcie mi, jak tam spędziliście dzień, co tam się u Was wydarzyło, co się dzieje, jak się dzieje. I widzimy się oczywiście już w piątek. Słuchajcie, ten tydzień nam bardzo szybko zleci, bo było święto i trochę więcej żeśmy polabowali.
Trochę ciężko jest wrócić do rzeczywistości, bo powiem Wam, że przez te całe 2 tygodnie laby, kiedy dzieci nie chodziły do szkoły, to żeśmy szli późno spać, ale i późno wstawaliśmy, a teraz jak dzwoni ten budzik po 6, to ja nie wiem, w którą stronę mam iść. Buziak i widzimy się w piątek.